Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry, witam Państwa na briefingu prezydenta Krakowa Jacka Majchrowskiego w sprawie stanowiska miasta wobec ostatnich wydarzeń związanych z komisją. Panie prezydencie, bardzo proszę.
Proszę Państwa, no mogę powiedzieć jedną rzecz, że mam dosyć gorzką satysfakcję z tego, co się podziało, bo jak Państwo pamiętacie, od paru lat wnosiliśmy o załatwienie tej sprawy w taki sposób, w jaki powinna być załatwiona. Interweniowaliśmy w prokuraturze, zgłaszając podejrzenie faktu popełnienia przestępstwa. Dotyczyło ono przesyłania orzeczeń do miasta bez podpisu, a więc chodziło o to, żeby szybko przesłać, żeby wstrzymać nasze przetargi. Prokuratura to wtedy umorzyła. Podnieśliśmy sprawę do Trybunału Konstytucyjnego. Jak Państwo pamiętacie, Rada Miasta nie wyraziła zgody. Zwróciłem się w związku z powyższym do Rzecznika Praw Obywatelskich o to, aby rozpatrzył sprawę związaną z możliwością odwołania od tych decyzji. Jak do tej pory, z tego co wiem, nie ruszono tej sprawy, aczkolwiek miałem sygnały, że pan rzecznik Kochanowski miał przygotowaną już odpowiedź po to, żeby skierować ją do Trybunału. No niestety los zrządził inaczej. Kwestia trzecia. Zgłosiliśmy parę spraw do Naczelnego Sądu Administracyjnego na drogę postępowania sądowego. One się toczą. Generalnie rzecz biorąc, mogę powiedzieć tyle, że yy, uważamy, że jeżeli się potwierdzi, iż pewne nieruchomości zostały odebrane miastu w drodze popełnienia przestępstwa, ale mówię, ile się potwierdzi, bo w tej chwili mamy zarzuty, a nie mamy udowodnionych yy, przestępstw. To miasto powinno odzyskać bądź nieruchomości, bądź rekompensatę z takich naszych wstępnych obliczeń około czy ponad trzydzieści milionów złotych.
Jakich kamienic, jakich nieruchomości by to dotyczy, dotyczyło?
To jest w sumie osiem chyba nieruchomości, trochę jest ziemi, trochę są kamienice.
A panie prezydencie, jaki najbardziej kontrowersyjny, drastyczny przypadek działania komisji pana zdaniem tu w Krakowie?
Dla mnie najbardziej drastycznym przypadkiem było, była sprzedaż działki na Kapelance, która już była przeznaczona, miała być przeznaczona dla krakowskich rzemieślników i kupców na wybudowanie czegoś w rodzaju takiego hipermarketu i już po ogłoszeniu przetargu została ona przekazana Kościołowi przez komisję i to zrobione zostało błyskawicznie.
Następnie w ciągu dosłownie kilku dni, czy nawet dwóch, z tego co pamiętam, została ta działka sprzedana następnemu właścicielowi.
Co teraz tam się znajduje?
W tej chwili nic, w tej chwili jest pusta.
Panie profesorze, pan kiedykolwiek spotkał Marka to osobiście? Jakie on sprawiał wrażenie? Pytamy, bo podobno był bardzo spokojny, a jednocześnie był bardzo pewny siebie, bo no, widocznie miał ku temu powody.
Mogę powiedzieć, że chyba dwukrotnie się spotkałem z panem mecenasem. Był faktycznie takim spokojnym, dystyngowanym panem, aczkolwiek faktycznie pewnym siebie. No, mogę powiedzieć, że dawał nam do zrozumienia, bo rozmawialiśmy, nigdy nie rozmawiam w takich sprawach sam, że to, co on chce przeprowadzić, to zawsze przeprowadzi, a ci, którzy stoją mu naprzeciw, to już czasami nie pracują tam, gdzie pracowali.
Panie prezydencie, jakie miasto ma możliwości prawne odzyskania, czy to nieruchomości, czy zwrotu pieniędzy?
Wie pan, jeszcze nie było takiego przypadku, więc w tej chwili będziemy się nad tym zastanawiać, ale ponieważ nie jest to wyrok sądowy, ale decyzja administracyjna, od której nie ma odwołania, co prawda w ustawie o Komisji Majątkowej nie przewidziane jest odwołanie, to jest właśnie tym głównym elementem, o który nam chodzi, to jednak w oparciu o ogólne przepisy prawa administracyjnego sądzę, że będziemy się mogli starać o zwrot pieniędzy, niestety ze strony Skarbu Państwa chyba.
Panie prezydencie, mówił pan o trzydziestu milionach nieruchomościach. Oprócz tej działki na Kapelance, o które będziecie walczyć o odszkodowanie?
O wszystkie te nieruchomości, w stosunku do których zostanie udowodnione, że zostały nabyte czy przejęte w drodze przestępstwa.
Aha, ale jakieś przykłady ma pan na myśli konkretne?
No, tu jest pan, który to wszystko prowadzi, więc jeżeli państwo będziecie zainteresowani, on wymieni to wszystko z nazwy.
Jakie w tym momencie jeszcze toczą się sprawy przed Komisją Majątkową?
Mamy w tej chwili cztery chyba sprawy, ale jak państwo wiecie, od momentu, kiedy ta sprawa zaczęła być gorąca parę miesięcy temu, kiedy się pojawiły artykuły, kiedy się pojawiły głosy, kiedy nawet Sejm się podobno zdecydował, że tą ustawę trzeba by zmienić, aczkolwiek tak z pewną nieśmiałością to uczynił, że może zostawić, żeby to już skończyło się, szybko sprawy przeprowadzić. No trudno mi jest tak naprawdę powiedzieć, wie pan, pani, no.